Jest, siedzi. Mam nadzieję, że to nagrywam. Nagrywam czy nie? Nagrywam, super. Uuu, ale ładny, może będzie, może 50 będzie. Siemanko, witam wszystkich. Lecimy dzisiaj na pstrągi. Jest rano, jadę po chłopaków, zgarniam dwóch ziomeczków. Lecimy nad rzekę, potem dołączy do nas trzeci, czyli w pewnym momencie będziemy łowić na czterech, ale chłopaki się zdeklarowali, że nie będą długo, więc przygodę będziemy kończyć pewnie w pojedynkę. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Dzisiaj nie nastawiam się na duże ryby, chociaż nie wiadomo. Dzisiaj liczy się zabawa. Do zobaczenia nad wodą. Adios. O, jakiś wędkarz. Tam na dole rzuca, gdzie ja chciałem iść. No ja... Od razu. Pierwszy rzut w krzaki. O, zeszło. Jaki fart. Piękny rzut. No to jest taka głęboka rynna przede mną. Kolejna miejscówka. Ło, ale bagno. Ale nie wchodzę tam. Spróbujemy rzucić. Bo jak ktoś miał fantazję. Co?
Ty, tu kiedyś był taki pomost gdzieś, co się pękł pode mną. Ten? Nie. Chyba ten, tu gdzie teraz stałem, był jakiś pomost, to chyba było tam. Fantazja łańska, co? Ja wiem, taki stromy brzeg, ja bym wolał mieć wypłaszczone przy rzece, jakbym sobie miał tak robić już.
No to nielegalnie zrobione przecież.
Co?
Miałem o koń mi walnął w ten przynętę.
Chciał mieć takie zejście.
Ale to jest nielegalne zrobione, no.
Czemu nielegalne? Przecież przejście jest.
No.
No wiem, ale to nie jest jej teren. Nie możesz sobie brzegu rzeki nagle, kurwa. No nie jej teren, 1,5 metra od... No dobra, ale nie możesz sobie nagle tak na nie swoim terenie przerobić, nie?
Możesz, Dumin. To jest... Prawo działa tak, że to jest twój teren, ale nie możesz
Nie jest. Nie twój teren. 1,5 metra nie jest twoje.
go zagrodzić.
1,5 metra to są wody polskie, to jest teren.
Nie.
Tak, ale okej. Ale tak prawnie nie możesz tak zrobić. Tak jakbyś, kurwa, nie wiem, na przykład nad rzeką gdzieś, na jakąś, kurwa, ten se nagle pierdolnął swój odcinek, wiesz o co chodzi. To nie możesz tak sobie zrobić, bo to jest, to przyroda, to masz państwowe, no. To nie możesz sobie tak zrobić nagle. To sobie wziąć na przykład, nie wiem, drzewa stąd ściąć albo cokolwiek.
No nie, no to...
Wiadomo, ale to też jest ingerencja w trawę, w to też to tak nie możesz zrobić.
No tak.
Jak kurwa dadzą ci mandat za chłopie położenie namiotu na zielonej trawie, a to dopiero takie coś, nie?
Nie, tu jest tragedia.
1,5 metra od wody takiej to nie jest nie twoje, to 2 metry, no jakoś jest jeszcze droga musi być, z jednej i z drugiej strony.
A tu dziczki, ty.
Na Mazurach wszystkie pomosty też mówią, że nielegalnie są, że tam musisz mieć jakby przejście między, wiesz, brzegiem. Powinno być. Może te kurwa w Mikołajkach albo gdzieś, ale takie co mają ludzie, te domki, to też mówi, że nielegalnie to są ten gościu mówi właściciel. Żebyś chciał wystosować pismo takie, żeby ci pomoc dali, zbudować, to pojebane, wiesz co chodzi.
A... No, że jakbyś chciał pytać, to...
No jakbyś chciał pytać, to nagle ci chłopie mówi, że pojebane jest, nie?
Ale wiesz, takie to budujesz i mówisz, że to panie, to stoi już 50 lat.
No tak, też prawda, no.
Co innego jak robisz inwestycje, zabetonujesz kurwa brzeg.
Tu jakiś pan.
A to co za falochron?
Nie wiem, a tutaj falochron jakiś?
A po co to jakaś beczka tam? Po co to kurwa? Nie, kłody. Zrzucone.
Tutaj no. Budują Solid Security. A chyba, żeby nie podmywało drzewa, wiesz?
Co?
Chyba, żeby drzewa nie podmywało, żeby się nie przewróciło. Nie wiem, chyba.
Może, może.
Chyba tak mi się wydaje, bo tam są porzucane kłody, tak jak miałoby nie podmywać, wiesz?
Tak, ej. Zobacz, ludzie zostawili łopaty, wszystko. Teren prywatny, liczą, że nikt nie zajebie.
Nie no, tam już jest półprywatny, bo patrz, jest ponad 2 metry od brzegu.
No tak, ale zobacz, masz wszystkie rzeczy tak to leżą, krabie, jakieś kurwa łopaty.
A no. Najwidoczniej nie ginie.
No widocznie nie ginie.
No tak jest płytko, no.
Właśnie zerwałem woblerka, na którego złowiłem 55 życiówkę swoją. Żegnaj, mój przyjacielu. Będę tęsknił. Wyszło słoneczko, będziemy próbować na coś takiego. <laughs> Taki eksperyment z AliExpress. Miałem hol jednej ryby, ale gość tak, ale gość szedł przed nami i wszystko, i kuł wszystko. Mówi, że złapał parę. No to... A my szliśmy za nim, nie? Wyprzedziliśmy go przed chwilą. A nie nastawię się na ryby, bo tak tyle osób to jest niełowienie. W trzech to czas gadamy, a to ktoś wiąże cały czas, a to hałasujemy też, pstrągi to są czułe, wiesz. Jest, nareszcie. O kurde. Piórniczek mój. Z dżigami, zagrawkami. Zgubiłem go. Musiałem się wracać z kilometr przez te krzaki. Udało się. Się bałem, że go nie znajdę. Chłopaki miejscówkę znaleźli. Było pudełko. Jaka piękna ławeczka ktoś sobie zrobił. Sztosik, nie? I łowić można od razu. Jeszcze pomościk by się przydał. Spadł. Kurde. Nie, nie weźmie drugi raz. Malutki, ale już druga ryba na kiju spadła. Maluszek był, ale był. No. Czyli zaczęły w nurcie siedzieć. Jeszcze z tydzień temu siedziały poza nurtem. Że mi siedział, kurwa, uderzył mi. Siedzi. U, ładny, ładny.
Bardzo ładna ryba. No, z 50 może mieć. Nie wejdź mi w zaczep. Nie, nie, ja sobie podbiorę. Jest. Ma ktoś miareczkę? Ale pięknie ubarwiony. Jest. Dwie rybki spadły, ale trzecia wyholowana. Zdecydowanie największa chyba z tych wszystkich, co dzisiaj miałem na kiju. A panowie na razie na zero. Dobra.
Jaki ładny.
A ma ktoś miarkę?
Pokaż go. Kurwa, ładny. Ty, to nie jest zarybienia raczej.
No nie jest zarybienia.
Ty, no byczek. Ale piękny. Bardzo ładny.
Jest rybka. Piękna. <laughs> Znowu na blaszkę z AliExpress. Tym razem czerwona. Ostatnio była pomarańczowa.
Nie no, ze 45 to ma spokojnie, nie?
Zaraz to zmierzymy.
Chyba lepiej. Tu siadło. A to wcześniej jakieś małe gówno jeszcze uderzyło?
Tak.
Tak, za małego.
Niech sobie wstanie na spokojnie.
Ja go jeszcze złapię zaraz na molo. Nie no, ten ładny, naprawdę, taki pysk ma już taki, nie?
O. Niech się trochę ożywi. O, już sobie stanął lepiej. Może w mniejszy nurt powinienem go wypuszczać. Ale... Patrz jaki tygrysek.
Nie no, ładny jest, naprawdę. To już byłoby co zjeść.
<laughs>
Ta wisi?
Gdzie?
A, ale tam wisi jakieś, widzisz, koszulka?
Dzięki.
Ale patrz, jedno miejsce kurwa głębsze jest ryba, a tak to kurwa wszędzie po gówno.
Ale patrz, najpierw był mniejszy.
No ale jeden głębszy, mówię, jeden głębszy.
Ale ostatnio była taka sama sytuacja, że mały miałem i mi spadł. I rzuciłem jeszcze z dwa razy i mi duży wziął w tym miejscu. One stoją jeden obok drugiego, chłopie.
U mnie było do napisu, do R.
Do R był.
No jak się napis zaczyna? Ten gruby.
No ten gruby, ten biały.
Czekaj, może ściągnij w dół, to ci zdejmę. Co? Pomóc ci czy nie? Czy dasz radę?
Dobra, no sobie spróbuję, no ale chyba nie ściągnę bardziej tu. Dostaniesz, nie dostaniesz.
Dostanę.
Nie, bo tam jest głębiej.
Jak mi podasz wędkę, to dostanę. Miałem branie, czekaj. Uderzył. Patrz, prowadzi mi. Cicho, cicho. Widziałem go. Odprowadził mi normalnie. Rzucajcie tu, bo jest tu ryba.
To dwie miejscówki na tej rzece, tam i tu. Takie płytkie.
Odprowadził mi.
No kurwa, dobra, rwie to chyba.
Ja pierdolę.
Co ty robisz?
To samo.
Udało się.
Co to było?
Przedni.
Kurde, ciekawe, czy się ukuł. Dwa razy bił. Nie był taki mały. Taki koło 40. Nawet nie, no z 35. 40, 40. Tamten miał 40 parę.
Kurwa mać. Jeszcze w ciebie.
W tym momencie postanowiłem zrobić sobie krótką przerwę i nagrać kilka przebitek z drona. Szczęśliwym trafem udało mi się uchwycić branie niewielkiego pstrąga, który niestety spadł Dominikowi tuż pod nogami. Co ciekawe, chociaż wcześniej przez długi czas nic się nie działo, teraz małe ryby zaczęły się w końcu pokazywać. Brań mieliśmy coraz więcej, choć te sprytne wariaty trudno było skutecznie zaciąć i dowieźć do brzegu. A to, co wydarzyło się później, kiedy zostałem już sam nad wodą, no cóż, naprawdę warto zostać do końca i zobaczyć samemu.
Była ryba. Może uderzy jeszcze raz. Przed chwilą piękna rybka mi tu wzięła, tylko z innego miejsca rzucałem. O, po drugiej stronie kolejny wędkarz. Miałem pięknego pstrąga na kiju. No. Tylko wiesz co, stałem tam wyżej. I tutaj mi wziął, jak się to drzewo przede mną kończy, wiesz? Zaczepiłem o coś woblera. Ty już spadasz? No i zostałem sam.
Jest, siedzi. Mam nadzieję, że to nagrywam. Nagrywam czy nie? Nagrywam, super. Uuu, ale ładny, może będzie, może 50 będzie. Proszę bardzo. Piękny, piękny pstrążek. Idziemy na brzeg. Ojej, bardzo ładny. Tylko muszę teraz wyjść na brzeg jakoś. O kurczę. Jak ja wyjdę na brzeg. Musimy na chwilę rybę odłożyć. Wędkę trzeba wrzucić na górę. Trudno. Uff. Nie wiem, czy stąd wyjdę, powiem wam. Na brzuch. Dobrze. Mamy to. Uff. Zobaczcie. Jaki mocny. Nie daje. Przestań się rzucać w końcu. Do końca literki S. Będzie taki. Dobra. Kolejna ryba dzisiejszego dnia. Zaraz wam pokażę. Proszę bardzo. Chłopaki już pojechali. Tutaj jest uszkodzony trochę. Jeszcze wam pokażę oko jego. Coś mu się stało. Już wracasz do wody, czekaj. O, oko ma jak zombie. O, nie ma oka. Coś się stało. Takie. Proszę bardzo. Dobra, wypuszczamy rybkę. Jest kawał kloca. Odpływa. Papa.
Ja nie mam jak rzucić. Właśnie mi przepłynął, nie widział mnie. Stoi tu za tym drzewem tam. Tu, za tym, co tutaj jest pochylone. Tu wszedł. Musi pan rzucić, ja nie dam rady. 50-60 centymetrów. Nie wiem, czy się nagrało, raczej nie będzie widać. Tu sobie tak powolutku pod prąd tam wpłynął. Odejdę stąd, żeby nie hałasować. Jak widzicie, wiele przynęt dzisiaj woda widziała. W sumie na 4 wędki w pewnym momencie kombinowaliśmy różne przynęty, a jedyne dwie miarowe ryby, jakie padły, to były na zwykłą blaszkę za 2 zł z AliExpress. No jaki jest moro? No to nie chodzi o to, jaką masz drogą przynętę, tylko co akurat w dany dzień tej rybie siądzie. Tutaj akurat sprawdziła się taniocha. Generalnie jestem zadowolony z tych blaszek, bo one są sprzedawane w takim zestawie 5 czy 6 kolorów, już nie pamiętam. I na każdy z tych kolorów miałem rybę kiedyś, więc jeśli nie chcecie przepłacać, to zostawię Wam w opisie tego filmu link do tych blaszek. Fajnie pracują, polecam. No i do zobaczenia następnym razem, w następnym odcinku. A jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, gdzie pobiłem swoją życiówkę pstrąga, też de facto na dosyć tanią przynętę, zapraszam do obejrzenia. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!